Ostatnie pojedynki ćwierćfinałowe wśród panów. No, panie zaczynają już od półfinałów, a więc są w strefie medalowej. Tutaj jednak tak dobrze nie ma. Trzeba tę jedną walkę minimum wygrać, żeby wrócić do domu z medalem. No i zaczęli. Niebieski, Wojnarowski, czerwony, Borzęcki. Mocno prawym zaskoczył Wojnarowski.
No boję, bo, boję się tutaj, że zawodnik z Łodzi to naprawdę troszeczkę przypadek startu w olimpiadzie, ta jego pozycja i to zaawansowanie techniczne troszeczkę słabe jak na ten moment, ale zobaczymy.
No też to zamykanie oczu przy wyprowadzaniu ciosów, no nie wróży najlepiej, najdelikatniej mówiąc. Idzie do przodu na ślepo.
No taki atak rozpaczy, który nie wróży nic dobrego. Teraz bardzo silne ciosy reprezentanta Budo Krosno i kolejny prawy i jeszcze jeden prawy.
No.
No tutaj Sebastian Śledziński musi być bardzo blisko tych zawodników z racji, żeby w porę zainterweniować, jeżeli jeszcze parę ciosów spadnie na głowę Wojnarowskiego, Borzęckiego, przepraszam.
Borzęckiego. Wojnarowski na razie radzi sobie, no tak jak powinien radzić. Używa swojej techniki, trafia często. A Borzęcki, widzimy nawet te próby wyprowadzania ciosów są dalekie od, od ideałów, dalekie nawet od standardów, bym powiedział. Ale nie śpieszy się Wojnarowski w tej walce. Jakby chciał poczuć trochę tego ringu, poczuć atmosfery. No a tymczasem zaatakował Borzęcki, trafił nawet na sam koniec prawym.
No na pewno, na pewno tutaj przeboksowanie pierwszego pojedynku w, w dystansie trzech rund jest bardziej korzystne dla zawodnika ze względów czysto takiego obycia z ringiem i, i posmakowania tych pojedynków niż wyjście powiedzmy w pierwszej minucie i wygranie walki przed czasem. Oczywiście jeżeli jest to na tyle dobry zawodnik i na tyle już doświadczony, nie ma problemu. Natomiast jeżeli chodzi o tych bardzo młodych zawodników, to ta obecność w ringu jest wskazana jak, jak najdłuższa.
No trener w narożniku Borzęckiego pyta się, czy dasz radę. No i to jest chyba zasadnicze pytanie w tej walce.
No jak, jak odpowiedź może być inna niż oczywiście, nie?
No ale wszystko zweryfikuje rzeczywistość i wszystko zweryfikuje ring i przekonamy się, czy Borzęcki da radę. Pierwsza runda bez wątpienia na korzyść Wojnarowskiego. No i trafia w tym chaosie Borzęcki. Myślę, że Wojnarowski nie powinien sobie pozwolić akurat na taką walkę. O i proszę, poszedł Borzęcki do przodu i natychmiast został skontrowany. Kolejny raz. Pchane są te ciosy.
Wielka, wiel, wielka ambicja Borzęckiego, ale to, to jeszcze troszeczkę mało.
No na pewno przeżycie fantastyczne dla tego zawodnika. Doświadczenie też. No jakby się nadział teraz na ten prawy Borzęcki, bo on tak sam zaatakował, ale trochę zapomniał o obronie. No nie wykorzystał tego Wojnarowski. Ładny lewy prosty Wojnarowskiego. Aj, ładnie, bezpośrednio trafia Wojnarowski.
No tutaj wirtuozem pięściarskim Wojnarowski absolutnie też nie jest, ale, ale na w obrazie tutaj prezentowanych umiejętności przez Borzęckiego wystarczające jego przygotowanie techniczne jest i prowadzi zdecydowanie w tym pojedynku.
Nie wygląda to najkorzystniej ta walka.
Nie, na pewno, na pewno, na pewno tutaj jest jednostronny pojedynek i Borzęcki jeszcze musi się dużo, dużo uczyć.
Minuta przerwy i potem już ostatnia runda tego pojedynku.
Andrzej Niedziałek tutaj jeszcze tam na pewno dużo, dużo ma do powiedzenia swojemu podopiecznemu z racji tej, że też nie ustrzegł się błędów Wojnarowski w tym pojedynku. Pan trener nie może mu na pewno powiedzieć, no stary jest kapitalnie, jest dobrze, jeżeli tak nie jest, bo walkę na pewno Wojnarowski prowadzi, ale, ale uwag ze strony trenerów tu jeszcze jest naprawdę bardzo dużo.
Taki styl walki i taka forma Wojnarowskiego jednak nie będzie dobrze wróżyła już podczas półfinałów, gdzie poziom będzie no zgoła inny tak naprawdę.
No ja myślę, myślę, że tutaj powiedzmy nie można osądzać po pierwszym pojedynku zawodnika. Być może on tutaj w drugim pojedynku już całkiem inaczej będzie boksował, ale, ale no na pewno, na pewno zweryfikuje drugi pojedynek i, i wyszkolenie i zaawansowanie techniczne Wojnarowskiego.
Sędzia jeszcze uspokaja Borzęckiego, żeby tutaj na sam koniec nie doszło do jakiegoś przykrego zdarzenia. Stara się jak tylko może Borzęcki. Momentami nawet trafia swojego przeciwnika. Ale z pewnością jest to za mało, żeby wygrać tę walkę. Ach, znakomicie Wojnarowski trafił prawą ręką. I jeszcze raz. Ładny odwrót na linach. Świetna ta akcja poprzednia była. Kolejne ciosy spadają na głowę Borzęckiego.
No naprawdę nie jest sztuką tutaj przycelować Borzęckiego z racji powiedzmy jego szerokiej gardy i Wojnarowski to znakomicie wykorzystuje. Niemniej jednak również inkasuje takie ciosy, które powinien wyłapać na blok, czy to zbić y, po prostu. Piękna kontra Wojnarowskiego.
Stanął już Borzęcki, jakby zdawał sobie sprawę, że te ciosy, które wyprowadza Wojnarowski, są niebezpieczne. Koniec walki, walki, która też powinna być na kartach punktowych zapisana jednogłośnie na korzyść tego zawodnika, którego widzimy w tej chwili, czyli Bartłomieja Wojnarowskiego.
Oczywiście, że tak, tutaj na pewno województwo podkarpackie jest kolejnym medalem i kolejny awans właśnie zawodnika z, po, z okręgu podka, podkarpackiego.
A za chwilę czeka nas już ostatnia walka.